Tak.
Trenerze, wczoraj w Trenera Mieście K S W, widział pan?
E, nie, nie widziałem niestety.
Nawet highlightów?
E, e, highlighty widziałem, highlighty widziałem, widziałem, no szkoda Damiana, tak, bo Damian Janikowski, no mega, po prostu jest to przecinak, jeżeli chodzi o zapasy. E, natomiast no chwila to jest chwila nieuwagi, tak, z, z dobrym z kickbokserem dostać, no, no co, no, no high kick poszedł i, i, i go odcięło, natomiast no co tam, no, kibicowałem mocno, mimo że Mariusza Pudzianowskiego też jakoś tam znam, bardzo go lubię, bardzo jest, uważam go za fantastycznego człowieka, aczkolwiek no, Szymon, Szymona, że tak powiem, postawa sportowa jest mi dużo bliższa. E, I też Szymona też poznałem ze względu na to, że w organizacji Babilon się wielokrotnie widywaliśmy. Mega fajny człowiek, no i kibicowałem mu, nie zawiodłem się, nie wiem, czy tam jest jakaś tam poważna kontuzja u Mariusza, mam nadzieję, że nie, natomiast, natomiast Szymon, no, no to jest klasa sama w sobie. E,
No właśnie, klasa sama w sobie faktycznie, bo tam jednak podejrzewam, że większość tych sportowców, e, zwłaszcza w Polsce, bo wiemy jak w Polsce, że tak powiem, trzeba być skromnym, jeżeli chodzi o bycie sportowcem i chyba Szymon Kołecki tu się wpisał i dlatego każdy był praktycznie za nim.
Tak. Tak. To jest fantastyczny człowiek, to jest właśnie, no <laughs> kurczę, no dwukrotny mistrz olimpijski, no i wielokrotny tam multimedalista mistrzostw świata, po dwóch czy trzech operacjach kręgosłupa, no i facet wchodzi w wieku trzydziestu pięciu lat w totalnie nowy sport dla siebie. Z moim zawodnikiem zresztą miał debiut, gdzie, no, że tak powiem, Łukasz go o, o mało go nie odprawił na gali jeszcze bokserskiej tam w Wieliczce bodajże. I, i co, no a później się, później się odrodził, zobacząc, za każdym razem widzi swoje błędy, nawet po, po, po jednej jedynej porażce przepracował to, przeanalizował, rozmawiałem z jego trenerami, on każdy detal, no to jest, to jest perfekcjonista, no po prostu w każdym, w każdym detalu, w każdym centymetrze i co uczy się, cały czas się uczy, no to, no to jest po prostu no, rewelacyjny człowiek, poza tym mega skromny, mega fajny człowiek, taki typowy, naprawdę stuprocentowy sportowiec, bez żadnego zadęcia, bez zadęcia, bez zadęcia i bez cukrowania mu, sportowiec stuprocentowy.